Wiem, ale chciałam tak sobie.
Już bardziej, Jacek, tutaj po lewej.
Co?
Bardziej może tutaj po lewej, bo...
No właśnie tam też tak się zaryłem.
A, myślałem, że tu przy drzewie, wiesz.
Tam można zjechać. To się zachęci. Ale jest ta burza. Hałasuje. To po co ryzykować życie, ja wam mówię.
On tu może...
Nie.
O, i tam już nam mocno kopie.
Ile dymu!
Tak czym ty ten silnik karmisz?
Zwrócił ten silnik okropnie.
Widać coś?
Jacuś, czym ty to zatankowałeś?
Czemu?
Nic nie widać, czarno. To wrzucił? O, już silnik nie ma siły, nie?
A co, na jedynce czy dwójce jechałeś?
Chyba na dwójkę.
Na dwójce jechałeś czy jedynce?
Na dwójce.
No.
Na jedynce.
Było widać, bo silnik tu nie miał siły zupełnie.
No na jedynce miałem za mały rozpęd.
Ja podejrzewam, że dwójka musiał być do połowy.
Dlatego jeszcze dopóki jedziesz, trzeba zrobić redukcję na jedynkę.
Spróbuję jeszcze raz.
Ja tak zrobiłem redukcję z trójki na dwójkę.
On mi kopie, nie? Tym dopłynąłem.
Zdecydowanie.
No.
A mi też tak poniosło do góry?
A.
Chyba muszę uważać, bo mi...
Kto będzie jeszcze próbował?
Koła w prawo!
Kto będzie jeszcze próbował?
Jeszcze raz up.
Ja chyba trochę dalej.
Tak, no to tam się, tam widać, gdzie się kończy kopanie.
Ja tata nagrywam, czyli nie muszę.
No, to się też.
Nie. To są wykrzyże, tutaj trzeba rozpędem przejechać.
I trzeba, tylko to nie ma mocy, żeby przejechać na dwójce, a...
No ale to dobrze, na dwójce dojechać dotąd i tutaj trzeba zrobić redukcję i wtedy już zejść do góry.
Fajny deszczyk.
Do tamtego. No właśnie, i teraz to jest o.
Tak, tak.
Oj. Tata. Całe koło w błocie.
Tak śmiało, bo pomału.
Na czymś wisi.
Tak samo jak ty na moście z tyłu.
Na gruszce?
Chyba tak.
Tata, wyjedź!
Spróbuj do przodu. Dobra, to nie kop już, nie ma sensu.
Tata nie wyjedzie?
Nie, zostawiamy go tu do jutra.
Nie wyjedź.
Nie dałoby się.
Masz sznurek?
Coś tam w bagażniku ma.
Ja tam byłem. Nie słychać, żeby jeszcze ryb.
On nie ma kangura z przodu, wiesz?
To raz odpal, że ma wyższy koło.
A po drugie ma wyższe koła, po drugie ma trochę inny kąt zejścia, nie?
Biedny.
Rzuć mi tą czapkę. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.
Marta.
O, tutaj przyjechał.
Mhm.
Ciekawe, jak przyjechał przez to błotko.